Zapraszam na moją parodię ziomka język ogladać. Wyzywałeś moja mamę? No jacha. Teraz będę musiał dać ci wyłap. A czy to jest napisane, że można? No nie widzę. Zresztą i tak nie umiem czytać. Odwal się ode mnie, wyzywałem ją, no i co? I teraz mam cię przyprowadzić na Grochowe. Tylko żebyś nie pierdział potem. Bo i tak śmierdzisz. Ja śmierdzę? I to jak? To idziesz. Boję się fasoli. Co to się bać fasoli, wygląda jak kopa chomika. Masz szloga? I tak się boję, mam tylko takie kabanosy. Przecież ja nie palę, co mi dajesz, nara. Mam nadzieję, że się podobało, bo jak nie, to i ty zostaniesz zaproszony na Grochowe.